Śmietnikowy raj. Co ludzie wyrzucają do śmieci. Jest i zimowa torebka. Mroźna. Czy będzie zawartość? Lakę. Sięgniesz?
Stara torebka.
Dobrze, zobacz, zameczki. Ewentualne zegarki, aby nie stłuc lusterka. I wtedy można próbować. Dobrze zobaczyłeś? O kurde, coś wyleciało!
O, zobacz.
I jakaś moneta wyleciała. I jeszcze jedna! <laughs> Złotówka. Jensen, złotówkę wytrzepałeś.
Tak? A złotówka.
Dobra, to wszystko? Ale zobacz, dobrze, czy nie ma dziur. Normalnie, widzowie. Torebka śnieżna i monetowa.
Jak ludzie to wyrzucają,
Inspektor Gadżet bierze torebkę w swoje ręce.
może coś tam jeszcze wykryjesz.
Nie wiem, czy grucha, czy nie.
Chyba jednak chyba sprawdziłem dobrze.
Ja. Minus 10 stopni, czasami lampa błyskowa odmawia posłuszeństwa, ale trzeba sprawdzić reklamówkę, bo ma sobie zasoby skarbów. Normalnie zimowo patrzymy, co ludzie wyrzucają do śmieci. O, kubek zakochanych. Na śmierć życia. O kurcze. O kurcze. O, i mamy Spidermana. No taki kubek robi wrażenie. Co tam jeszcze wylosujemy? Ano choćby słonia. Pod palmami. Zobacz, Jensen. To coś dla ciebie, złota rączka. Ale oryginalny kubek.
Rączka, czy jak to się nazwać?
Klamka.
Ucho. Ucho. Ucho od śledzia.
Gumowe ucho. Jeszcze dwa, jeszcze dwa. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Piękny i młody. Lakę. Tobie zostało chyba i.
Piękni i młodzi, to znam taki zespół.
Wola Boga! Co tu się stało na tym śmietniku? Pourywane uszy. Pourywane koszyczki.
Tam jakieś klocki są. Zegarek.
Bielendy. Tak jak mówisz, zegarek. Nawet zegarek jest pusty sam w sobie.
No i tak to czasami wygląda. Nie zawsze jest porządek. Jest i taki worek. Z dobrymi płytami. Dobrymi. Jest i krówka. Jest na baterię. Do sprawdzenia. Wygląda jak gremlin.
O!
Czekaj, bo on odfruwa. <laughs> Trzymaj się, gremlin. Ciśnieniomierz. Albo coś z lekami związane. Lakie, czy to jest nasza ostatnia zima?
Myślę, że nie. Nie mów tak. Nie mów nie.
Jest i flaga. Flaga narodowa. Scyzoryk. Tak na mnie wołają.
O, fajny. Fajny.
Nawet bardzo. Saber.
Wielofunkcyjny.
Saber.
Pokaż.
Beat Saber. Mamy i zegarek. Fajny.
Bynajmniej fajnie wygląda. A jak funkcjonuje?
Śmietnikowy raj. Nie tylko śnieg, ale dużo skarbów. Będzie dużo skarbów. Śnieg dalej sypie, a my mamy worek do przeczesania. Widzowie, razem z wami. Wyciągamy go na górę i niech się dzieje. Wow, jaka fajna myszka Miki. I na pewno dostanie swoje drugie życie. Dostaniesz. O, czekaj, czekaj, bo to jest taki dmuchawce wiatr, zaraz przetestujemy na zewnątrz.
W latarce.
A, żyrafa. <laughs> Wychodzisz.
Nie za szyję, nie ściskaj.
Tadzik! Na górę! Nie ma tak na wolności, co? I dużo więcej takich zabawek dla dzieci, dla małych dzieci. No okej, wyrzucone do śmieci, ale teraz już będą miały.
A to dla ciebie, Lakę.
A dziękuję. A ty masz krótkie nóżki, jak zwykle u kaczuszki.
Tak, jeszcze poduszeczki, grzechotka, hipopotam i teraz pum. Dźwignia do góry. Mega radość. Prawdziwa noc skarbów trwa. Docieramy do fajnego punktu. Ostatnia wieczerza. Normalnie cuda. Cuda na śmietniku.
Uchwyt do powieszenia, zobacz, tu na rogu.
Mhm.
Fajny obrazek.
I prawdopodobnie nie ostatni. Sekret tej reklamówki pokaże swoje światło dzienne. Jakie typy, widzowie? Lakę?
Nie wiem, Bozia.
No to odsłaniamy.
Matko Boża albo Pan Jezus.
No dokładnie tak. Zgaduj, zgadula, zgadłeś. Widzowie pewnie również. No, tak to leci. Leci. Jedna jaskółka wiosny nie czyni, ale na śmietniku jak najbardziej. Zima zawitała na chwilę, ale mamy kartonik. Kartonik świąteczny. Wow, wow, wow. To wyciągniemy na śnieg i pokażemy cały efekt. No i takie cuda. Hihi. Odkrywamy tajemnice śnieżne, skarbowe. Wow.
Wywrotka.
Okej. Mówiąca książeczka. Sprawdzamy. Działa. Rozgwiazda pomarańcza. No i o to chodzi. Dobre zabawki jak najbardziej. Zostawiamy na widoku. Saszetki dla kotka whisky. Whisky, nie whisky, whiskas. Data.
16 sierpnia 26. Takie, widzowie. Drugi tak samo. Zabieramy dla kotka. No tak, jak to teraz odróżnić butelki zwrotne od bezzwrotnych? Wow, wow, wow.
Jeszcze powinno pisać odzież.
No tak, widzowie, czy to jest już ten kontener przygotowany pod te zasady od nowego roku?
Zobaczcie, to jest nowy, czy nieużywany.
Dobra, śmietnikowy raj zmienia pogodę. Nie ma być śniegu już. Śmietnikowy raj czyni cuda. I wyciągamy dobrą rzecz z zamkniętego śmietnika. Okay. No chodź, chodź, chodź. Powolutku. Powolutku.
Nie.
Nie wyjdzie. Otworzył nam pan drzwi do śmietnika. Na szczęście. Już pokazujemy.
Sanki.
Tak, sanki. Przepiękny stroik.
Świeca.
Świąteczny.
Fajnie to wygląda.
I jeszcze jeden stroiczek.
W kształcie koła ratunkowego.
Dokładnie.
Chyba jakiś marynarz musiał być.
Zobaczcie, jaka ładna torba. Z ptaszkiem. Wyciągniemy. No i nie wierzę. Nie wierzę własnym oczom.
Są takie paszteciki i czerwony barsyk do tego. Wigilijne rzeczy.
Kolejna dostawa jedzenia. Normalnie catering. O, pierożki.
O, pierożki.
29 grudnia. Nakupione na święta, a potem wyrzucone do śmieci. A ile można... A szkoda mówić. Zostawię to bez komentarza.
Co tam pisze?
Tym razem krokiety z pieczarką. Również 29 grudnia.
No tak. Holsy na śmietniku. 11 maj 25.
O, zobacz, to dobre daty.
A drugi? 31 lipca 25.
Bardzo dobre.
W sam raz na nieświeży oddech. Siemano kumpel. Mamy twojego brata bliźniaka, wiesz o tym?
Smutny jesteś.
Co ty robisz na śmietniku? Czekasz na kogoś?
Na dzieci.
Powodzenia w nowym roku. Rere kumkum. Czy to żabka?
Jakaś lampka z żarówką.
Lampka, skarbonka.
Jest jakiś przewód. Trzeba było podłączyć wtyczkę. Do przewodu jest urwana.
Była torba podobna w poprzednim odcinku. Jaka będzie tej zawartość? Co ludzie wyrzucają do śmieci. Ano takie kielich.
No fajny taki, która ma kształty.
Jeszcze inny.
Był okrągły, tamten jest kanciasty.
Tam jesteśmy owalni.
A następny kanciasty też są fajne. Ale zaraz będą niefajne.
Hokus pokus. Marokus.
O, następny kanciasty.
Ostatnia sztuka z tej torby i jest szklaneczka.
Aha.
Jeżeli uważacie, że to jest mało, to teraz na tym śmietniku zaskoczycie się konkretnie. Jeszcze inny odcień zieleni niż ten kontener. Można przypuszczać, co się kryje. Jak myślicie? Co to może być? Ano irysy i nie ziemniaki.
Talerzyki deserowe. Fajne.
I teraz pytanie, czy jest ich 6? Czy to będzie cud na śmietniku? 2, 3, a ja potrafię liczyć do 7. 4. Tadam, jest.
O, zobacz. Komplecik.
Normalnie, jak bumerang, przemieszczamy się po śmietnikach.
Dwie reklamówki. Pełne ciuchów, skarpet. Pomijając to, że wylądowały w kontenerze, ładnie zapakowane, zwinięte, więc transportujemy to tutaj. Gdziekolwiek to pójdzie, na pewno ktoś skorzysta. Pośrednio. Lepsze to niż nic. Dziwna zostawiona zawartość. Stoimy nad tym i trzeba to rozpakować, żeby się upewnić.
A, to buty są. Do PCK.
I to dobre buty. Bardzo dobre. Brawo dla tego, kto to zostawił. Także zasuwamy i zasuwamy na śmietniki. Brawo ty. Mamy też wysłużonego Maćka. Nie Grześka.
Maciek mu na imię?
No nie mówcie, czyżby bombeczki?
Po świętach nie.
No, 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 no. No, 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 no.
O, jaki fajny stroik.
O, Mikołaj. To nie bałwan, nie, to bałwan.
Gdzie?
To. No jesteś bałwanem, no. Przyznajmy widzowie. Panienka.
Klementynka?
Panienka z okienka. Druga panienka z okienka. Fajna fryzura. No. Natrafiamy też na zbite talerze. Widzowie, 200. odcinek, a co za tym idzie? Trzeci sezon serialu Śmietnikowy Raj. Coraz. I tutaj postawię wielki znak zapytania. Jest przysłowie, jak kocha, to poczeka. Trzymajcie się.